A Sergi krzyczy. Widać. O, to jest właśnie on. Znalazł kolejne srebro. Ja. <laughs> Dobra, gdzie leży? Ła! O Boże. Jaka petarda. Jakie duże. Niedzielny poranek, piękna pogoda, słoneczko świeci. Dzisiaj na dwa kije, Sergi już tam miesza swoją wykrywką. A co, my wracamy na miejsce, gdzie byłem tu miesiąc temu. No wyszły jakieś kopiejki. Mam nadzieję, że dzisiaj szczęście dopisze. Dobra, spotykamy się przy pierwszym, ciekawszym dołku. A i po paru minutkach ja wychodzę na prowadzenie. Pierwszy okrągły strzał, pół kopieczki. Z tej oto dziureczki. Pół kopieczki. Ruszamy dalej. Ale starsza.
Старша, старша. To nie srebro takie kiedyś było?
Nie, nie, srebro nie.
Nie? Ale orzeła, orła tak widać, nie?
Wiesz co, to będzie te Księstwo Warszawskie.
Hmm.
Albo te Królestwo Polskie. Ja nie wiem, czy to nie będzie pięć czy dziesięć groszy. Jeżeli tak, to, to będzie srebro jednak. Ale nie wygląda mi to, kurde, na srebro. To może być jakiś grosz albo coś. Ale widać dwugłowy orzeł, to będzie księstwo albo ten, no.
No, no, no.
A ja tutaj właśnie trafiłem P R L-a dziesięć groszy. No ale fajny strzał tamto. No jak na razie lipa, długo, długo nic. Teraz takie wzniesienie. Pochodzę tutaj po nim, może coś tu wyjdzie. W zasadzie to już wyszło. Tu kiedyś paliły się trawy. To było, była pewnie złotówka P R L. Sergi coś macha do mnie, że ma jakiegoś strzała. No to pędzimy. Tylko że jestem zmachany tutaj na tych polach. Złoto? Srebro? O!
Mi tak wydaje.
Poczekaj.
Nie wiem, co to jest. Napisy są, wszystko są. Tylko trzeba буде, mi wydaje воно. Mi wydaje, że to srebro jest.
O.
Srebro?
No, coś starego, kolego.
Napisy jest, nie?
Piękne srebro. Prawdopodobnie, dobra, trzeba oczyścić i, i ten, i odczytać.
Tak.
Ale to może być coś stare.
Ale srebro.
Stare, piękne srebro. Dobra, oczyścimy i zobaczymy. Tutaj?
Tak, tak.
Dobra, dzisiaj Sergi szaleje, widzę. Stara łycha.
Nie wiem, czy to widać. Posrebrzane. No ale gwóźdź dnia to chyba będzie twój strzał roku. Nagrywamy teraz z telefonem, żeby było lepiej widać. Czy wezmę... O, cholera, w słońcu to tutaj... Zaraz. Tu będzie, o. Wydaje mi się, że to Jan Kazimierz. Tu u góry w prawym rogu Joan, tak mi się wydaje. Piszę. Pola... Po lewej stronie chyba Pol, Pol, coś tam. No jest w patynie. Jest w patynie pięknej. Fajne, cienkie. Druga strona. Nie no, trzeba to opić.
No.
Kurde. <laughs> Piękna, piękne cudo. Jakiś chyba grosz Jana Kazimierza, jeżeli to dobrze odczytuję. Dobra, później oczyścimy z tej patyny lekko, wsadzimy do płynu i, i będzie cokolwiek lepiej widać. No ale gratulation, kurde. Mówię ci, to może być strzał roku twój. Piękna. I to kurde, patrz, na takim gdzieś tu zadupiu, nie? No ale nigdy nie wiadomo, co w ziemi siedzi, tak?
Tak.
No jest cudo, piękne.
Тим агрегатом. <laughs>
<laughs> Vanquish daje radę. Wart, wart swojej ceny. Piękna. Ja znalazłem ponad pół srebrnej starej monety też w tym miejscu i Sergi szaleje, bo też ma sygnał. Czyżby? Czyżby? Co to jest?
Mm.
O! <laughs> Dobra, przetrzyj to mono, moją teraz. A, <laughs> szkoda, że kurde uwalona. Ale chyba to też będzie. Dobra, wiesz co, przełączę na, na, na telefon. Jest! Tym razem nagrywamy telefonem moją znajdkę. No u mnie lepiej widać. Jest piękne stare srebro. Dobra, na rękę. Spróbujemy odczytać. No nie, nie odczytam w tej chwili. Dobra, później się tym będę martwił, ale jest pięknie. Jest cudo. Zostajemy tu na noc, nie ma co.
Ponad pół monety, co prawda, ale jest. A już zobaczyłem krągłość. Niestety pięć groszy międzywojnie. Dobra, bo, bobrujemy tu dalej. Po chwili Sergi krzyczy, krzyczy, ja pierdyle. Ty, co to jest?
Nie.
Ja pierdyle. Kur... Nie. Nie.
Наїбалі же ж мені хребет.
Gdzie to, tutaj?
О, о.
Ty, ale to jest potężne blaszysko. Ja pier... Nie, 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 nie. To się kurwa nie dzieje. Patrzcie, co to za blacha. Niemożliwe. Serducho mi bije. Cieniutkie, piękne, stare srebro. Ła, ła. <laughs> To będziemy nagrywać, bo Sergi ma kolejny sygnał gdzieś obok. I będzie monetka. Będzie srebro. O nie. Ja pierdyle. Jest moja kolejna. Jest. Ja, ale łapy drżą. Niemożliwe. Dobra, czytamy co to jest, bo to jest w miarę czytelna.
Тут золота.
Ojej. Co to jest? tysiąc sześćset osiemdziesiąty czwarty. Yeah. <laughs> Yeah. Kurde. Ale będzie pików na tym, tym, tym. Będzie pip, ciągle piszczeć będzie, kurde, na filmie. Jaka blacha. Przepotężna. Oj, Sergi dzisiaj szaleje. Czwarta. Twoja czwarta.
Tak.
A ogólnie nasza szósta.
Oj Boże.
Ile tam? Na dwa metry obok, nie? Półtora.
Ja bym w życiu nie powiedział, że to był monetny sygnał.
Kurde. Jednak pole orne musiało być, skoro jak na razie w promieniu dziesięciu ponad metrów, nie? Znajdujemy. Dobra, lecimy dalej. A teraz ja trafiłem na malutką monetkę wielkości boratynki. Stara, prawdopodobnie z tych czasów, co te duże monety. No, znalazłem wcześniej boratynkę, pięć groszy międzywojnia, ale nie kręciłem tego, no bo przy takich fantach <laughs> szkoda czasu. A teraz patrzcie, z takiej dziury głębokiej już myślałem, że kolejne srebro, ale nie. dwadzieścia złotych P R L. Nowotko. Chyba dwadzieścia złotych. Sergi tam kopie jeszcze w tamtym miejscu mniej więcej, gdzie wychodziły te sreberka, ja kawałek odszedłem.
No i tutaj wpadło mi coś takiego starego, ale no niestety miedziucha. Jest moja trzecia, piękna patyna. Piękne srebro, stare. Czyli ty masz cztery, ja mam trzy, tak? A razem siedem. Siedem monetek. No to mamy cztery do czterech, tak? Jest kolejne srebro. Co ciekawe, miesiąc temu chodziłem tutaj i to wyciągłem te srebro z dołka, który miesiąc temu wykopałem. Ale że sygnał był po prostu na skali rozjechany, więc go ominąłem. Jaki z tego wniosek? Trzeba kopać wszystkie takie sygnały. Zaraz <laughs> przejdę się po tych dołkach sprzed miesiąca, kurde. <laughs> Taki kawał tamtego miejsca. Kolejne. Ile? Z piętnaście, no ze dwadzieścia metrów. Jest kolejne. Piąte moje. Razem mamy dziewięć sztuk. Później zrobię piękne zdjęcia i na podsumowaniu nagram telefonem, będziecie widzieli piękność. Jest srebro na bank.
Jutro mnie mam. Robota.
Kurczę. Ech.
Na bank srebro, nie?
I patrz, to tamte monety były tam.
Mhm.
Ja wiem, tu ze sześć, osiem metrów. osiem metrów dalej. Jest kolejna. W patynie na tę chwilę się nie odczyta. Ale jest bombardiero.
Nie wiem to, czy jest srebro, czy nie jest srebro, nie.
Pokaż.
Nie wiem, co to jest.
Kawałek tak jakby monety to było.
Nie? Ja też tak coś myślę.
Ale czy to jest srebro? No cieniutkie, wiesz, jak na srebro.
Mhm.
Bomba. Zobacz, znalazłem tak jakby stary pierścionek jakiś. Takie coś, nie?
Ja pieczątka na pewno. Nie wiem, czy to jest pieczątka.
Kieszonkę? No tak. Albo odważnik.
Mi wydaje, że to pieczątka.
Odważnik.
Pieczątka, bo tutaj kiedy to było mokre, to tu było jeszcze coś widać.
Jest coś tam? Tak? No to może pieczęć faktycznie. Hmm. Czyli takie fanty też padają.
Jakiś stary pierścień. Jakaś pieczęć. Jest dobrze, nie? <laughs> Opowiem wam, że jestem już trochę zmęczony. Ładnych parę godzin już tutaj kopiemy. No i wychodzą różne strzały. Guzior wojskowy, przedwojenny. Bez ucha. A jeszcze nie odpuszczamy. Jeszcze jeden fajny sygnałek. Mamy grosz, jeden grosz, to chyba Królestwo Polskie. Tak mi się wydaje. Stan taki jak widać. No i teraz takie cudo wyszło. Coś od czegoś. Część ruchoma tutaj. Jakieś rzeźbione. Nie wiem, co to było. Z tej dziury no na pewno dwadzieścia centymetrów. Number sześć, six. Piękna. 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 Dobra, oczyść ją. Ja pierdykam.
Co to?
Jakie cudo. Bardzo ładny stan. To nie jest grubas przypadkiem?
Ja nie wiem, co jest.
Tak, na grubasa mi to wygląda. Poczekaj, dam ci szczoteczkę. Weź ją szczoteczką.
tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem.
To nie grubas. To ciągle ten, ten sam ten król wychodzi. Jaka piękna.
Kurwa, i to dziura.
<laughs>
W tym samym miejscu.
Piękna. Ale zobacz, jak głęboko. O, dziursko prawie na pół metra i patrzcie. Stary scyzoryk. Chyba. Oj, Sergi krzyczy. O, tylko nie odwracaj się, żeby twarzy nie było widać. O, to jest właśnie on. Znalazł kolejne srebro. Ja. <laughs> Dobra, gdzie leży? Ła! O Boże. Jaka petarda. Jakie duże. Jakie to duże. Jakie piękne. Mm. <laughs> Ojej, dobra, obczyść to. Poczekaj, dam ci szczoteczkę. O, ja pierdykam, ale petarda.
Czyli mamy, poczekaj, sześć, jedenaście. To już jest jedenaste. Jakie cudo. Kurde. Nie, nie. Kurde, jedną taką znaleźć to jest już kurde strzał, nie?
Tak.
A tu kurde.
A jak cały dzień kopiesz, to już trochę nudzi się.
<laughs> Się nudzi, <laughs> nudzi się znajdywanie.
<laughs>
Ta, co to, co to jest takie, co to? Złoto by się przydało teraz, nie? Co to takie srebro?
O, no, no. Myślałem o tym.
Złota moneta. Ojejku. <laughs> Piękna, piękna. Dobra. No, ja już straciłem rachubę czasu. <laughs> Nie wiem, która może być godzina.
Druga.
Druga? No to ładnie, ładnie.
Troszkę przegięta, ale...
Ładnie jesteśmy już ładnych parę godzin.
Kurczę, ale na takim polu to można chodzić. Chodzisz, chodzisz troszkę, coś, co kawałek coś wyjdzie, co kawałek coś wyjdzie.
Kurde. Jest pięknie. O, cały urobek dzisiejszy. <laughs> Połowa to srebra.
Tak, to srebro.
O. Które piąte, tak?
Tak, jeden, trzy, cztery, nie, to też srebro, nie.
Twoje piąte.
Pięć miało być. Czy ile? Jedno, dwa, trzy, cztery, a, pięć.
No i piąte. Nie, to, to nie wiadomo co to jest. No ale pięć to na, na pewno. Kurde. Nie, jeszcze, jeszcze nie wracamy, nie?
Nie, nie, nie. W żadnym wypadku.
<laughs> Dobra. Kopiemy dalej. Już mnie plecy bolą od tego <laughs> schylania się, ale, ale w takim miejscu, z takimi fantami. No i teraz smyrnąłem trochę chyba szpadlem. Tu widać dwie albo trzy kopiejki, <laughs> które dzisiaj praktycznie już nie cieszą przy takich fantach, jakie do tej pory wykopaliśmy. Sergi tam ciągle kopie. Powiem wam, że już nie mam siły dzisiaj. Jesteśmy na polu trzy pięć godzin. No a teraz wypadł mi taki guziorek. Ja już myślałem, że to kolejny srebrny skarb, a to psina. Numer zero sześćdziesiąt trzy osiem chyba. Wróciliśmy do domu. Znaczy, no ja wróciłem do domu. <laughs> Se-, Sergi jeszcze ma parę kilometrów do siebie. Dobra, słuchajcie, ogólny urobek dzisiaj to pięć sześć godzin. sześć godzin byliśmy, nie? To tak to wygląda, tak na szybko. O.
Moje Sergiego. Zaczynamy od fantów Sergiego. Łychy. Dzisiaj miał szczęście do łych. Klucze, nie klucze, jakieś popierdółki, P R L, międzywojnie. No nie będę wchodził w szczegóły. O, amerykański guzior się trafił, widzę. Nie będę wchodził w szczegóły, bo widzieliście wszystko mniej więcej, jak to na filmie było do tej pory. Odważnik. No i to, co najciekawsze, czyli stare srebrne monety. Na tę chwilę żeśmy doszli, że generalnie są to polskie monety, nie?
Mhm.
Jan Kazimierz, czyli ten król, za którego czasu bito sławetne boratynki. Monety Jana Kazimierza. Jakie konkretne, to nawet żeśmy nie dochodzili w tej chwili, bo nie było na to czasu. No stany też są takie nieciekawe, no bo monety też ze słabego srebra. Próbowaliśmy je trochę oczyścić, ale okazało się, że słabe srebro i one zaczęły po prostu sobie czernieć. No ale liczy się, <laughs> liczy się wypad, liczy się frajda z tego, jak wyciąga się takie monety i widzieliście to zresztą na filmie.
Tak.
Dobra, aha, tu jeszcze po drodze Sergi znalazł takie dwie tabliczki. To jest do mieszkaniowe, na drzwi, tak?
Mhm.
L. Nowakowski jakiś tam był kiedyś. Skąd się wzięły na tym polu? Nie mam pojęcia. Dobra, to było, to były fanty Sergiego, teraz moje. Ogólnie tak to wygląda. Też trochę tego jest. No i co tam? Boratynki, międzywojnie, jakieś wycieruchy nieczytelne, jakieś P R L. Ciekawy pierścionek. Wydaje mi się, że to pierścionek. Dość stary. Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. <laughs> Wczoraj znalazłem jeden, dzisiaj znalazłem drugi do pary. Psina, dwa guziory. No i to, co mi się lubią najbardziej, czyli ta sreberka Jan Kazimierz. Druga strona. Proszę bardzo, ładny stan. Te wycieruchy takie, no niestety, okazało się, tak jak mówiłem, że nie da rady wyczyścić w płynie, bo monety ciemnieją. I wśród tych wszystkich srebrnych monet, które żeśmy dzisiaj znaleźli, jest jedna srebrna moneta pruska. Skąd się tam znalazła? Oto jest pytanie.
Piękna monetka z grubego srebra, tysiąc osiemset, tysiąc sześćset osiemdziesiąty czwarty rok. Piękne strzały, piękny wypad. To co, za tydzień ruszamy?
Tak. Tam dalej.
Ruszamy i walczymy dalej, tak? Także tak to wygląda, kochani. Nie śpimy, zwiedzamy i kopiemy, bo warto wyjść. Nie wiadomo, co tam w ziemi czeka. Łapka do góry, subskrybujcie. Do zobaczenia niebawem.